Zobaczcie, to jest Felicja, a, ale, y, by, ale też była Sticky Go. Możecie pooglądać, dajcie łapeczki w górę, subiki, dzwoneczki. No i za, teraz zobaczymy znaczek Felicji. Tu można sobie zobaczyć. A tu są lampy. To widzicie? Pomarańczowy kolor. Go było czerwone, błyszczące. I tu zobaczcie sobie. I tu mamy lusterko. Można sobie zobaczyć lusterko. I tu można sobie zobaczyć, jak tam w środku jest. Widzicie? Kierownica jest. I teraz sobie zobaczymy tu. Możemy sobie tu zobaczyć w środku. I tu można też sobie zobaczyć opony tu Felicji. Tu są opony Felicji. Tu jest opona Felicji. No i tu jest opona Felicji. No, no i jak się Wam podobało, dajcie łapeczki w góry, e, w górę, subiki, dzwoneczki. Jak się podobał Wam kanał dzisiaj o Felicji, no to cześć, do następnego odcinka.